Jesteśmy w Warszawie, gdzie dziś toczy się druga odsłona kongresu ESG Polska Moc Biznesu. Sprawdzamy, czy polski biznes nadal ma moc i co można zrobić, by tej mocy było jeszcze więcej, mimo dość ciężkiej sytuacji na rynku. Kolejna z debat za nami, teraz bardzo kobiece tematy, ponieważ i debata była kobieca, ale zdecydowanie nie tracimy tej mocy, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość. Moim i Państwa gościem jest pani Beata Drzazga, właściciel i przedsiębiorca. 7 firm, Pani Beato, szczęśliwych 7 firm.
Tak.
No to w takim razie tego życzę.
Pewnie nie koniec. <laughs>
No to w takim razie teraz porozmawiajmy o tym, jak to się robi, ponieważ uczestniczyła Pani w debacie, gdzie rozmawialiśmy o kobietach w biznesie. Czy ta droga do tego, żeby osiągnąć sukces, jest trudna? Czy mamy już rozpostarte czerwone dywany na tyle szerokie, co mężczyźni? I teraz mam tutaj Panią, 7 firm, działająca prężnie, pełna energia. Jak się to robi?
Trzeba wiedzieć, że jest i będzie bardzo ciężko. Każdy, kto zaczyna swoją działalność, musi o tym wiedzieć, tak, że będzie ciężko, w 80% wręcz, tak? Jest cały czas praca z różnymi rozwiązaniem różnych problemów, strategia i tak dalej, i tak dalej. Po drugie, rynek się wciąż zmienia, jak widzimy, tak? I ja przez 22 lata tego doświadczam i wiem o tym już teraz dokładnie, że cały czas to są zmiany. I jak to się robi? Robi się to tak, żeby wykorzystać po prostu też swoje cechy charakteru i swój talent, bo do tego trzeba się urodzić, niestety, albo stety. To zależy, kto o tym mówi, czy słyszy. Jeżeli już masz te talenty i masz ten dar, w którymś momencie życia jego się wyczuwasz, to jest ta chęć takiego tworzenia, pasji, że nie chcesz się zgodzić z tym właściwie, w którym momencie cię życie gdzieś tam i to urodzenie spotkało i postawiło, w jakiej miejscowości i gdzie i właściwie robisz to, czego pragniesz. I ja tego pragnęłam właśnie. Pragnęłam tego, że chcę pokazać, co może być lepiej w służbie zdrowia, jak można traktować pacjentów. Potem bardzo kocham malować, grać, rysować, więc wszystkie te talenty poszły w każdą jak gdyby moją firmę, bo i moda, i elektronika, i no dużo innych rzeczy. Przede wszystkim medycyna i ta miłość do człowieka.
A proszę mi powiedzieć w takim razie, w którym momencie u Pani nastąpił ten przełom? Kiedy Pani Beata powiedziała sobie, stojąc przed lustrem, aha, nie podoba mi się ten zastany porządek, chciałabym, żeby było inaczej, bo czuję, że mam w sobie tę siłę, żeby zrobić coś inaczej. Kiedy to było?
Jak miałam 14 lat. Jak miałam 14 lat, ja już sama musiałam sobie znaleźć szkołę, znalazłam mamie pracę, miejsce zamieszkania dla mamy bliżej mnie. I ja już wtedy poczułam, że aha, to mogę, więc ja mogę inne rzeczy zmieniać i ja też mogę latać po całym świecie i wszystko robić To, co inni widziałam, że też robią, więc to jest łatwe i że można też się uczyć, że stąd już kończę 7. kierunek studiów i jeszcze jestem dziekanem i wykładam i myślę, że dużo rzeczy można robić, tylko po prostu trzeba tak bardzo pragnąć tego i wszystko się zdobędzie. Wszystko. Pomyślałam sobie kiedyś, studiując, a mając już dzieci, dobrze, będę się teraz uczyła, ta statystyka, ekonometria, te wszystkie przedmioty, które muszę się nauczyć, a ja bardziej kocham takie, jak się zarządza zasobami ludzkimi i tak dalej, ale to wszystko trzeba przejść. Ale wiem, że to zaprowadzi mnie gdzieś tam dalej, zwiększa moje horyzonty. Na pewno te nasze horyzonty i umysł się gdzieś tam też bardzo ładnie otwiera, jak podróżujemy. I ja właśnie podróżując też różne rzeczy odkrywałam, co kocham i co mogę zrobić. Ale ten przełom, że firmę otworzyłam, to był właśnie jak miałam chyba z 32 lata i koniec. Zaczęłam zmieniać, powiedziałam sobie, nie odchodzę od służby zdrowia tej państwowej, otworzyłam jeden pokoik, założyłam mały fartuszek biały i mówię, no i co teraz, tak? I zaczęłam zatrudniać jedną osobę, dwie, 1000, 2000, 3000 i tak dalej, otwierać filię. I właśnie wtedy poczułam, że ja się pięknie spełniam, że mam skrzydła, zwłaszcza jak patrzyłam pacjentom w oczka i przytulam i no to jest coś pięknego, żeby robić to, o czym marzyłam, jak miałam nawet 3-4 latka, ale do tego zauważyłam też, że bardzo spełniam się w tym zarządzaniu, w tym organizowaniu, dlatego w tym tworzeniu. I dlaczego ja otwieram kolejne firmy? Dlatego, że cieszy mnie to, że mogę coś nowego znowu otworzyć, znowu coś zrobić. Uwielbiam tworzyć. Kocham wyzwania. <laughs>
Ale zastanawiam się, bo słuchając Pani, tego jest naprawdę ogrom i widać, że faktycznie jest ta moc do dalszego działania.
Jest duża. <laughs> Tak, tak.
Ale tutaj powiedziała Pani także, że spełnia się w roli matki.
Ale oczywiście troje dzieci i właśnie to, że można im pokazać, co jest ważne w życiu, że ważne jest to, żeby była szlachetność, lojalność, miłość do drugiego człowieka. Tak zawsze do moich synów mówię, bądźcie takimi rycerzami, bądźcie cudowni dla swoich żon, dla ludzi, tak, ale też nie dajcie się. <laughs> Ale mówię, nie dajcie się w takim sensie, żeby iść przez życie, żeby nie bać się, do córki tak samo. Także nie gubić tej delikatności, tej subtelności, takiej pokory, bo pokora musi być, a iść przez życie z taką radością, że komuś właśnie pomaga, że coś robisz, że po tobie coś pozostanie tak naprawdę, bo pozostanie zawsze, jak robimy. I na pewno w wielu sercach, umysłach pozostaje to, jak kogoś inspiruje, komuś coś mówi, odpisuje i ktoś mówi, Boże, Pani Beato, dostaję takie informacje, ja dzięki Pani otworzyłam firmę 2 lata temu, albo ja dzięki Pani stanąłem na nogi, albo jakiś pan mi ostatnio napisał, przez to, że moja żona nie chciała iść na spotkanie, ale panią posłuchała, ona teraz po prostu jest jak na skrzydłach, chce tworzyć, chce robić, więc to jest piękne, także ja mogę opowiadać, co ja robię, ale każdy musi też wiedzieć, że to jest ciężkie. To nie jest lekkie, że nieraz się chce płakać, bo to jest duży stres, prawda? To jest kosztem też swojego życia, zdrowia, ale jak właśnie pasja zamieni się w pracę, to już nie rozróżnisz tego, <laughs> w którym momencie pracujesz, A w którym momencie odpoczywasz. Ale dla mnie na przykład samo latanie samolotami to jest coś pięknego, bo pamiętam, że leciałam po nowe kolekcje, bo otworzyłam kolejną firmę, to był właśnie sklep. I pamiętam ten moment, jak do dzisiaj, jak teraz, że stoję na lotnisku we Frankfurcie i mówię, Boże, przecież ten świat jest inny niż tylko ten szpital i tak dalej, i tak dalej, gdzie bardzo go przeżywałam i NFZ i w ogóle, że przecież są jeszcze inne kierunki w życiu. Mówię, koniec, ja chcę latać, ja chcę być na lotniskach. No i jestem, co chwilę gdzieś lecę, gdzieś jeżdżę i w sumie jak ja mówię, że lecę i ten lot będzie trwał, nie wiem, 16 godzin, czy 12, czy 10, to każdy mówi, Beata, ale to jest przecież, Boże, tyle godzin. Ja mówię, no i cudownie, bo wtedy nie mam komórki, przynajmniej nie chcę. <laughs> Mogę coś czytać, przemyśleć i mam czas nawet się wyspać. Także tak.
Ja właśnie chciałam zapytać o ten czas dla siebie, bo tych obowiązków jest ogrom. I teraz tak, jeśli chcemy działać w tak przedsiębiorczy i efektywny sposób, może nie jak Pani, bo wydaje się naprawdę być wybitne i gratuluję, to myślę sobie, że jeszcze właśnie ta organizacja, niesamowita odwaga, zwłaszcza w związku z tym, że jednak jesteśmy kobietami i wydaje mi się, że stereotypy i komentarze także stopują nas.
Dziękuję bardzo. Musi być. Tak, tak. Brawo. Brawo. Tym bardziej mnie to, nie, absolutnie mnie to nie stopuje, mnie to tak buntuje, <laughs> że ja się bardzo cieszę i wszystkie nakręcam kobiety, że kompletnie mają nie myśleć o tym, czy są kobietami, czy nie, bo jesteśmy tak też silne, jesteśmy przedsiębiorcą, dlatego ja to tak zawsze podkreślałam i nie widzę w tym nic złego, że mówię przedsiębiorcą. Mam na myśli to zawsze, że jesteśmy silne. Ja to podkreślam, że my jesteśmy tak samo silne i mężczyźni pięknie zarządzają i kobiety. Ja bym nie chciała tu mężczyznom coś ujmować, tak? Więc zawsze powtarzam już 10. kolejny raz, że nie dodawajmy, nie nadawajmy biznesowi płci. To nieważne, czy to robi kobieta, czy mężczyzna. Jak jest silna, odważna, ile osób, czy mężczyzna, czy kobieta, nie mają tej odwagi, boją się, są umysły ścisłe, które przeliczają stopa zwrotu i tak dalej i w życiu by nie otworzyli firmy, bo czują, że minimalnie gdzieś tam jest ryzyko, już koniec, wycofują się, tak? Ja czuję ryzyko, ale to oczywiście mądre, tak i minimalne, ale i wchodzę w to, bo zawsze jest ryzyko. Nigdy nie ma biznesu, gdzie się lekko nie upadnie, coś ci pomylisz i tak dalej. Trochę to zawsze jest. To jest normalne, wstajesz z kolan bardziej silniejszym. I wszystkim przedsiębiorcom mówię właśnie o tym, żeby nie bać się i nastawić się na to, że będzie ciężko, że to jest charówka, że tak naprawdę to jest cały czas borykanie się z problemami, no bo to rozwiązujesz to. No i to, że musisz być odważny. Jak ktoś nie jest odważny, to się do tego nie będzie nadawał. A ja, że czuję tą odwagę i szybkość podejmowania decyzji. To jest jeszcze bardzo ważne, tak? I musi być niesamowity optymizm. Musi być ta radość. To ta energia. Jeżeli mamy tą energię, to pociągniemy tych ludzi za sobą. Co z tego, że ja mogę firmy kolejne otwierać, jak nie nadążą za mną ludzie, tak? I kochajmy tych ludzi, bądźmy lepszymi przedsiębiorcami. Ja zrobiłam im wolne, jak mają urodziny. Niech świętują, a ja płacę. W piątki 2 godziny krócej. Czy możemy być lepszymi przedsiębiorcami? Kto mi zabroni? Kto mi zabroni? Nikt. I to mnie znowu cieszy. <laughs>
No, muszę przyznać, że wdrożyła tutaj Pani bardzo dużo optymizmu i takiej siły, nie mogę powiedzieć, że kobiecej, bo tak jak mówimy, tak, ale było to niesamowite i trzymam kciuki za kolejne podejmowane przez Panią wyzwania.
Energii naszej. I życzę, ponieważ Beata błogosławiona, szczęśliwa, przynosząca szczęście. Naprawdę przynoszę, także proszę brać tą energię, energię piękną.
To mam nadzieję, że to szczęście teraz przeszło.
Wszystkim.
Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że nasi widzowie także tę energię otrzymali.
<laughs> Proszę brać energię.
Dziękuję bardzo.
Ślicznie dziękuję. Dzięki.
Dziękuję.